Dzień dobry, witaj serdecznie. Dzisiaj opowiem o tym, co robi nałóg człowiekowi. Opowiem też o tym, jak sobie radzić, kiedy już się pojawi ten nałóg i kiedy czujesz, że od czasu do czasu głody, czy to alkoholowe, narkotykowe, hazardowe, czy innego uzależnienia, rujnują Twoje plany, pozbawiają Cię siły, energii i motywacji, a przecież już sobie tak skrupulatnie zaplanowałeś, postanowiłeś, że to rzucasz i podejmujesz walkę, a one przychodzą znienacka i pozbawiają Cię tej siły, kontroli i w jakiś sposób rujnują Twoją rzeczywistość i powodują to, że z powrotem wracasz do, do swojego starego schematu i funkcjonowania. I dzisiaj Ci opowiem o tym, jak sobie radzić, jak kontrolować, jak obserwować um, te głody, które przychodzą, bo one nie muszą tak do końca pojawiać się znienacka. Jeżeli będziesz bardziej czujny i będziesz właśnie pamiętał o tym, że jest pięć takich obszarów, pięć takich kroków, pięć takich elementów, dzięki którym będziesz miał wskazówkę, będziesz miał trochę takiego G P S a, dzięki któremu będziesz mógł szybciej zobaczyć, być krok do przodu przed samym sobą i przed tym głodem. Tylko musisz zechcieć być bardziej sprytny i być bardziej czujny niż, niż ten głód, który do Ciebie przychodzi. Ale jest to możliwe. I ja Ci dzisiaj właśnie opowiem o tym, że jest pięć elementów, dzięki którym możesz sobie poradzić w tych sytuacjach, kiedy się będą pojawiały właśnie te głody, czyli te myśli, te sytuacje, te okoliczności i taki wewnętrzna jakaś chęć, przymus, który będzie Cię pchał w tym kierunku, abyś z powrotem wrócił do starego funkcjonowania. Opowiem Ci też o tym, nim dojdziemy do tych pięciu obszarów, krótko opowiem Ci, co nałóg robi z człowiekiem. To też jest bardzo ważna rzecz. Kiedy ym, jesteś w tym nałogu, to tak jakbyś był w śpiączce, w jakimś letargu, jakbyś był nieobecny, albo nawet jeśli jesteś obecny, to trochę funkcjonujesz jak chomik w kołowrotku, czyli cały czas się kręcisz w tym kołowrotku, namęczysz się mocno, wydaje ci się, że już bardzo dużo zrobiłeś i bardzo dużo um, jakby przebiegłeś, machając tymi łapkami w tym kołowrotku. Natomiast kiedy wychodzisz z niego, okazuje się, że ty jesteś cały czas w tym samym miejscu, ale mocno zmęczony. I to robi nałóg. Czyli musisz się mocno napracować, narobisz się popachy, natomiast efekt jest taki, że nic się nie dzieje. Natomiast twoi bliscy tak jakby wsiedli do samochodu i jechali do przodu. Twoje życie się zmienia, inaczej, życie twoich bliskich się zmienia, natomiast twoje cały czas pozostaje bez zmian. I kiedy przychodzi ten moment, ta refleksja, że no to już chyba jest ten czas, aby pozostawić stare przyzwyczajenia, stare schematy, które być może trzeba nazwać uzależnieniem, nałogiem, jak zwał, tak zwał, ale postanawiasz zmieniać swoje życie, to musisz mieć świadomość, że twoi bliscy już poszli. Oni są daleko, daleko do przodu. A ty budzisz się i jako ten element tego, ten moment tego przebudzenia musisz potraktować, żeby teraz się wbić w tą rzeczywistość, którą, którą zastałeś. Twoje dzieci już są inne, twoi bliscy są już inni, twoja rodzina też już jest na innym etapie, a ty musisz to wszystko ponadrabiać. Um, I teraz pokażę Ci, jak, jak dbać o siebie, jak pracować nad sobą, żebyś mógł dogonić i być bliżej swoich bliskich. Wiesz o tym dokładnie, że są momenty kryzysowe, są momenty trudne, że motywacja ma to do siebie, że na początku jest wysoka i masz ochotę to robić. To jest tak jak, nie wiem, uczysz się języka obcego i początkowo ci się bardzo chce, a potem już ci się coraz mniej chce, a nawet powiedziałabym, że bardzo, bardzo nie chce. I taka, taka jest motywacja, że na początku jest wysoka, a potem spada. I trzeba cały czas znajdować sposoby, pomysły na to, jak podpompowywać tę motywację, aby ci się dalej e, chciało. E, i, ale też trzeba być czujnym, bo nałóg powoduje to, że kiedy przestajesz e, mieć tą czujność, trzymać rękę na pulsie i pamiętać o tym, że ten nałóg, on tam może zza rogu ponownie wyskoczyć i cię w jakiś sposób zaskoczyć, to, to też jest bardzo ważny element w radzeniu sobie i wychodzeniu z nałogu. Ale wracając do tych pięciu obszarów, to, co jest istotne, to nad czym powinieneś dbać i pilnować się. Pierwszy obszar dotyczy Twojego samopoczucia fizycznego. Tak jak idziesz do lekarza i masz grypę i ustalacie objawy, czy to jest grypa, czy to jest może zapalenie płuc, czy może jeszcze jakaś inna dolegliwość. Tak tutaj też jest istotne, abyś obserwował swoje ciało, skanował swoje ciało, bo Twoje ciało bardzo szybko może Ci pokazać i powiedzieć, że coś już się zaczyna niepokojącego dziać. Bo z głodem alkoholowym to jest tak jak z małą śnieżką. Jeżeli lepisz sobie małą kulkę śnieżną i ja Cię uderzę tą małą kuleczką śnieżną, to Ci się nic nie stanie. Ona Ci w jakiś sposób nie powali. Natomiast jak ja już zbuduję większą kulę śnieżną i uderzę w Ciebie, to ona Ci już może więcej zrobić. I to samo jest z głodem, czyli jeżeli jest malutki głodek, to Ty go pokonasz. I ważne jest to, aby nie doprowadzać do tego, żeby każdego dnia dolepiać kolejne elementy, kolejne trudne i budować tą wielką kulę śnieżną. Czyli Twoja czujność i obserwowanie siebie właśnie w tych pięciu obszarach, które wymieniam, wymieniam, spowodują, że nie będziesz budował tej wielkiej kuli śnieżnej, tylko e, nawet jeśli już się ten głód pojawi, to ona będzie mała i ona ciebie nie powali i nie spowoduje, że z powrotem wrócisz do starego funkcjonowania i nałogu. Czyli obserwowanie twojego ciała. Czyli jeżeli em, masz takie objawy jak przy grypie, czyli wydaje ci się, że masz gorączkę, że jesteś taki rozbity, że wszystko cię boli i jesteś połamany, ale mierzysz temperaturę trzydzieści sześć i sześć. No nic nie wskazuje poza twoim samopoczuciem na to, że możesz mieć tą grypę, może to być zwiastun głodu alkoholowego. Jeżeli masz jakieś bezsenności, nie możesz spać w nocy, budzisz się, to też może świadczyć o tym, że coś niepokojącego się dzieje. Więc zobacz, że nim się pojawi ten właściwy głód, możesz mieć różne objawy fizyczne, które mogą wskazywać na to, że coś się niepokojącego dzieje. Czyli jak już to zobaczysz i odkryjesz i masz świadomość, że jakaś tam mała kulka śnieżna już się buduje, to obserwowanie tego powoduje to, że za dwa trzy dni nie będzie już takiej wielkiej kulki śnieżnej, tylko ona będzie cały czas taka malutka, ponieważ ty obserwujesz to i widzisz, co się dzieje. I wtedy możesz z kimś o tym porozmawiać, pójść do terapeuty, pójść na spotkanie meetingowe, porozmawiać z jakąś trzeźwą osobą, poradzić się i porozmawiać o tym, co się dzieje. Bo w nałogu bardzo ważne jest to, żeby nie palić głupa samemu przed sobą, czyli nie udawać, że nie ma problemu, chociaż on jest. I obserwowanie tego i właśnie bycie takim bardzo czujnym, szybszym od siebie, <laughs> od tego podstępnego nałogu. Więc tutaj mamy kwestię, pierwszy obszar, samopoczucie fizyczne. Drugi obszar to jest Twoje samopoczucie emocjonalne, bardzo ważne, czyli to, czy jesteś rozzłoszczony, czy Cię drażnią dosłownie drobne rzeczy, czyli że szklanka nie, nie jest umyta, a leży w zlewie, czy że ktoś Cię denerwuje, ale tak naprawdę gdybyś się miał bliżej temu przypatrzeć, to, to w sumie nie wiesz, dlaczego on Cię denerwuje. On Cię po prostu złości, bo, bo Ty sam w sobie masz dużo złości. Albo może jesteś, masz poczucie osamotnienia, albo izolujesz się w jakiś sposób od ludzi, bo oni cię w jakiś sposób męczą. Więc obserwowanie swojego, swojego samopoczucia psychicznego też jest elementem, który rozbraja Twoją bombę, czyli ten głód alkoholowy. Trzeci element, trzeci obszar to jest jak Ty reagujesz, jaki masz tryb życia, jak funkcjonujesz.
Czy jesteś pracoholikiem i teraz, kiedy jesteś w abstynencji, to pracujesz po czternaście, szesnaście, osiemnaście godzin, nie potrafisz odpocząć, yy, mieć czasu wolnego, albo w drugą stronę, że nie potrafisz się zebrać do pracy, masz w sobie dużo jakiejś takiej niechęci, brak motywacji do życia i do działania. To też są elementy, które ym, wskazują na to, że trzeba być czujnym i trzeba uważać, bo kolejny obszar, który powoduje, że budujesz sobie tą kulkę śnieżną, która może w jakiś sposób za moment, za tydzień, za dwa, za trzy cię powalić, kiedy, mm, kiedy, kiedy dostaniesz nią. Czwarty element, nad którym trzeba pracować i trzeba obserwować, to jest ty w relacjach z innymi ludźmi. Czy jesteś burzą gradową, czy rozwiązujesz konflikty, czy prowokujesz do konfliktów i do trudności, żeby potem trzasnąć drzwiami, wyjść i powiedzieć: ja z nimi nie mogę, to jest dom wariatów, muszę się napić, muszę zagrać, muszę odreagować, muszę coś zrobić. Więc ty w relacjach z innymi ludźmi. Czy może pozjadałeś wszystkie rozumy, bo abstynencja też powoduje coś takiego, że jak już um, człowiek wychodzi na prostą, to zaczyna popadać w coś takiego jak y, takie bycie mędrcem. I zaczynacie innych ustawiać, widzieć u innych dosłownie drobne rzeczy, punktować ich, złościć się na nich, denerwować, wychowywać ich. Um, a oni przez tyle lat funkcjonowali bez was i dobrze sobie radzili, a teraz punktujecie ich. To też jest taka trochę, to jest taki mechanizm obronny polegający na tym, że lepiej zauważyć u innych e, źdźbło trawy niż u siebie belkę w oku. I coś takiego się pojawia, czyli obserwujcie, jak wy funkcjonujecie w relacjach z innymi ludźmi. Czy to jest zdrowe, czy to jest bardzo mocno napięte są te relacje i atmosfera jest tak gęsta, że siekiera może wisieć w powietrzu. Kolejny element, ostatni, bardzo istotny, to jesteście wy ze sobą, czyli jak wy się ze sobą czujecie, co o sobie myślicie, jakie macie o sobie zdanie, jak się czujecie teraz ze sobą, kiedy, kiedy trzeźwiejecie, kiedy budujecie siebie na nowo, czy, czy macie dużo poczucia winy, wstydu, jak sobie radzicie w budowaniu siebie, w wychodzeniu do świata, w załatwianiu prostych spraw urzędowych w banku. Teraz, kiedy nie ma tej substancji, kiedy nie ma tego, tego um, mm, tego elementu, który w Waszym poczuciu dodawał Wam wigoru, pewności siebie i odwagi, aby coś, aby coś robić i działać. Jak sobie radzicie bez tego, kiedy jesteście tacy, tacy pozostawieni sami sobie, że musicie te rzeczy ogarniać? Jakie macie wspomnienia? Czy radzicie sobie ze swoimi wspomnieniami? Jak sobie radzicie z czasem wolnym? Czy umiecie gospodarować swój czas wolny? Czy uciekacie w pracę? Czy może macie jakieś własne zainteresowania i sposoby na spędzanie czasu wolnego? Jak teraz budujecie bliskość ze swoimi um, osobami? Czy jest tam zaufanie, poczucie bezpieczeństwa? Czy te osoby Wam ufają? To są elementy, które musicie zbudować na nowo. E, musicie się napracować, aby e, Wasi bliscy zechcieli Wam ponownie zaufać, co jest pewnie dla nich bardzo trudne, bo nieraz nadwyrężaliście ich zaufanie. Więc to są te elementy, e, które Wy wobec siebie musicie przepracować. Nie jest łatwo samemu się z tym zmierzyć. Dobrze jest wtedy korzystać z fachowej pomocy specjalistów, aby pomogli Wam pracować nad tymi elementami, nad tymi sferami, bo na tym polega właśnie budowanie siebie i wychodzenie na prostą, aby te elementy i te obszary dobrze działały, bo jak one będą dobrze hulały, to tak jak w zegarku są trybiki i jeżeli te trybiki dobrze działają, no to zegarek dobrze wskazuje godzinę. Natomiast jak któryś z tych trybików elementów nie działa, no to mamy problem i trzeba naprawić. I my też jesteśmy takimi trybikami, więc potraktujcie te pięć obszarów jako takiego, jako taki G P S, taką nawigację wewnętrzną, dzięki której będziecie mogli zbudować sobie tą, mieć tą małą śnieżkę, pilnować, żeby ona była na tyle malutka, żeby Was nie powaliła. Powodzenia, dziękuję serdecznie i do zobaczenia.